Homer, gdzie jesteś? Wow. Gdzie ja jestem? Nigdy nie byłem w lesie. Cześć, z tej strony Maciej Blatkiewicz z bloga Wygrywam z Anoreksją, a to jest program Co ja jem, w którym jem rzeczy. Dzisiaj postanowiłem wyjść z domu, jest ładna pogoda, to czemu by z niej nie skorzystać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak wyjdzie fajnie, to być może w przyszłości też będę robił tego typu odcinki. Jest ze mną Homer oczywiście, którego nie mam jak usadowić, więc będzie trochę <laughs> w tle i będzie wychodził wtedy, kiedy trzeba. I jest ze mną produkt, który będę dziś testował, czyli mullermilch z edycji limitowanej Choco Caramel Cookie. Jeśli chodzi o mullermilch, jestem ich wielkim fanem. Nawet jakiś czas temu to eufemizm, to było ze 3 lata temu, przeprowadziłem test wszystkich smaków Miller Milchów. To były tylko te zwykłe wersje, nie te limitowane. Gdzieś tutaj, gdzieś powinien pojawić się link, który możecie kliknąć i który Was przeniesie do tego testu. Na początku chciałem powtórzyć ten test na wizji, ale sobie przypomniałem, że tych Miller Milchów jest dużo, że gdy przeprowadzałem tamten test na blogu, to jednak piłem je przez parę dni, a nie <laughs> każdy po sobie. Nawet jeśli bym spróbował każdego tych smaków, nie wiem, po 2-3 łyki, tylko po to, żeby ich posmakować, no to mogłoby to się źle skończyć dla mojego <laughs> żołądka. Myślę, że wizyta na tronie byłaby <laughs> długa i owocna. Owocna to nie jest dobre słowo, ale w każdym razie na pewno by się skończyło jakimś rozwolnieniem. Jak mówiłem, jest to mullermilch o smaku ciastka czekoladowo-karmelowego, tak na dobrą sprawę. Przez parę miesięcy wysłaliście mi na Snapie zdjęcia tego Miller Milchia, a ja nigdzie go nie mogłem znaleźć. Mój snap to WZA_bekon, także możecie mi wysyłać fajne rzeczy, to tak nawiasem mówiąc. No i wracając, wysłaliście mi zdjęcia tego Miller Milchia bardzo często, bardzo dużo tych zdjęć było i co? I ja nigdzie nie mogłem znaleźć tego Miller Milchia. Byłem w każdym sklepie, jakim znałem, w każdej Żabce, w Tesco, w Lidlu, nigdzie tego Miller Milchia nie było. No już myślałem, że go nie spróbuję. Tymczasem mój tata pojechał do Niemiec i go kupił. Zwyczajnie. Także dzięki Ci, tato, zabieram się do testu. No to zdrówko. Prawdę mówiąc, czuję się trochę oszukany. Smakuje jak czekoladowy mullermilch. O Jezu, jakiś tak. <laughs> Smakuje. <laughs> Ten mullermilch smakuje jak czekoladowy mullermilch. Czekoladowy mullermilch też jest smaczny, lubię go. Aczkolwiek spodziewałem się czegoś więcej, jakiegoś ciastka, więcej tego karmelu tutaj. Niestety nie jest aż tak fajnie. Dla pewności jeszcze wezmę parę łyków.
Wypiłem do końca i jednak ten karmel się tutaj mocniej pojawił. Te trzy pierwsze łyki były chyba zdradzieckie. Ciastka jednak nie czuć. Czuć raczej tylko tą czekoladę z karmelem, coś jak napój Mars, który testowałem jakiś czas temu. Tutaj możecie zobaczyć filmik, w którym testowałem właśnie m.in. napój Mars. Z tą różnicą, że mullermilch, ten tutaj mullermilch jest mniej słodki. Bo napój Mars był jednak bardzo, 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 bardzo słodki. Oczywiście jest to słodkie, jest tutaj dużo cukru, ale jednak to nie jest aż taka słodycz. Czuję się mimo wszystko trochę zawiedziony, bo nie ma tego ciastka, nie czuję tego ciastka. Daję temu Mullermilchowi 7 na 10 i opakowanie po pustych ciastkach, gdyż no nie wyczułem tutaj smaku ciastka, niestety. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba, czy chcielibyście oglądać więcej odcinków z dworu. Oczywiście większe testy są raczej nie do zrobienia na dworze, ale jakieś takie pojedyncze jak dzisiaj jak najbardziej mogę robić. A poza tym czytajcie mojego bloga wygrywamzanoreksją.pl, śledźcie mnie na fejsie i na Instagramie, gdzie jestem jako Wygrywam z Anoreksją, a także na Twitterze i na Snapchacie, gdzie jestem jako WZA_bekon. To by było na tyle. Żegnamy się, Homer. Mam nadzieję, że cieszysz się, że wziąłem Cię na wycieczkę. Może kiedyś pojedziemy gdzieś dalej. Do zobaczenia w lepszych czasach i do następnego zjedzenia. Machamy. Na, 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 na. Cześć wszystkim. Na razie.